Witajcie moi drodzy w kolejnej części. W kolejnej części wam pokażę test dźwięku w radiu samochodowym z Androidem. Eee, oczywiście radio z Androidem. Eee, co, co mogę też jeszcze dodać? Bo, bo, to, bo to radio, e, co jak wam pokazywałem, e, na początku jak robiłem e, recenzję, e, to ja zapomniałem dodać, że, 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 te, że te radio samochodowe e, e, jest, e, jest z Androidem. Tutaj jest Android dziesięć. E, jak oczywiście widzicie, e, można, można, jak powiedziałem też wcześniej, że można też to nazwać jako tablet samochodowy. Dobrze, to ja tutaj oczywiście zaraz włączę YouTube'a. E, jak tutaj widzicie, w zakładce aplikacje, on się tutaj znajduje. E, bo ja też e, oczywiście po, po, pobraliśmy tutaj e, tak, taką aplikację, taką zakładkę, e, co, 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 się, co się nazywa Agama Car, ale to nagram dopiero w późniejszym czasie o tej aplikacji Agama Car. E, to teraz, ale teraz zajmijmy się właśnie tym filmikiem, czyli, czyli test dźwięku. E, ja pokażę, e, e, ja pokażę test dźwięku na, na przykładzie filmiku z mojego kanału. Oczywiście wchodzimy tutaj w YouTube'a. Chwilę to e, trwa, bo tutaj e, jestem za, za domem, a router jest w domu. E, jak oczywiście widzicie, że jest router w domu, to, e, to taki jest e, trochę kiepski zasięg, ale tak widać, że, że, że zasięg chwyta. Dobra, to wpisuję e, nazwę właśnie mojego kanału. E, przez chwilkę też e, e, wyłączę e, filmik, przerwę go, by wpisać moją nazwę kanału. Ja wiem, że dzisiaj trochę z tymi, e, z tymi częściami filmiku zaszalałem, ale, ale znowu, jak wiecie, <laughs> uzbierały się e, sprzęty i mi, mi się dość dużo uzbierało <laughs> dzisiaj. No i akurat e, też e, test dźwięku e, w tym radiu samochodowym e, mi też oczywiście w, e, wpadło to. Dobra, to ja wpisuję moją nazwę kanału, na chwilę przerywam filmik. Już oczywiście tutaj widzieliście, że już wpisałem e, moją nazwę kanału z małej litery, bo też już dzisiaj wam powiedziałam, że, e, że możecie też nawet wpisać z małej, to też się nic nie stanie, to jak widzicie też wam tutaj wyszuka.
Oczywiście yy, najnowsze filmiki już tutaj są. Dwa filmiki. Jak na razie z wyświetleniami to widzę, że słabo, ale mam nadzieję, że już, że jutro e, już e, myślę, że, że już będzie trochę więcej. sto cztery filmy. Jak widzicie, nagrałem. Dobra, klikamy i wchodzimy. Też e, jakiś taki przykładowy filmik sobie obejrzymy. E, e, oczywiście zaraz znajdę. O, ten. O, wi- o wichurze. Już puszczę od początku.
Witajcie, moi drodzy, w kolejnej części. W kolejnej części yy, będzie silna wichura yy, z ulewnym deszczem.
Fragmencik obejrzymy sobie to.
Jak już dzisiaj nagrywałem yy, ulewę, yy, to też yy, wiało, ale nie tak mocno. A teraz właśnie się, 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 się zrobiła u mnie wichura, yy, yy, w który, w której prędkość wiatru dochodzi do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. E, więc to już też jest trochę e, dużo.
E, przesunę e, bardziej tutaj e, wam teraz. Ups. Jak, jak słychać ten wiatr. Bo najbardziej to jak jest ten wiatr, to tak słychać bardziej. Już poczekajcie, bo jak czasami włączę, to e, mi, mi nie sięgnie. E, nie sięgnie mi dźwięku. Dobra, oglądamy, oglądamy dalej. O, już mi chwyciło. Już mi chwyciło. Jak widzicie, pokażę jeszcze raz ten moment. Głośnika oczywiście też słychać.
Chwilkę wam pokażę ten wiatr. I być może troszkę jeszcze widać ten deszcz.
Znaczy, że za, kropla, za, za tymi y, kroplami deszczu to tak trochę ciężko zauważyć.
Dobrze, e, starczy już tego, e, bo to już też jest trochę długie, jak widzicie, filmik trwa już tutaj e, dziesięć minut, więc o, jak oczywiście widzicie, to się wyświetla, <laughs> to się tutaj wyświetla e, mój filmik.
Zresztą widzicie też już
No, ale e, tak, że się wyświetla. E, dobra, tak na razie to starczy. Zapraszam Was zatem do, moje, do mojego kolejnego filmiku. Przechodzimy do podsumowania. Ej, podsumowując, w dzisiejszym filmiku Wam pokazałem, to znaczy, to znaczy to już nie w dzisiejszym filmiku, to już w kolejnej części filmiku, bo to już jest właśnie teraz kolejna część, to już jest trzecia część tego filmiku, więc już, e, e, więc już e, naprawdę e, dużo rzeczy już na, na, naprawdę na, nagrałem już, e, więc już naprawdę mam tych filmików dużo. Subskrypcji na razie mi e, nikt tutaj nie dał, ale myślę, że za parę dni może mi ktoś da, nie wiem. E, także e, pamiętajcie, subskrybujcie mnie, obserwujcie. Wszystkie szczegóły już mówiłem e, w, w poprzedniej części filmiku. E, I jeszcze w tej pierwszej części filmiku też wam mówiłem. Także zatem do zobaczenia i widzimy się następnym razem.